Siemanko, jestem XJ-joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Moi drodzy, dziś powiem wam, gdzie zdobyć Vorunę. Jednak zanim do tego przejdę, to jak widzicie, jeszcze jestem na orbiterze i tutaj coś mi pokazuje znacznik. Pewnie jak już graliście, to wiecie, co chodzi, ale ja specjalnie wytrzymałem kilka dni do tego momentu, aby wreszcie wam to zaprezentować. Miałem to też zaprezentować na odcinku, w którym prezentowałem samą Vorunę, ale o tym zapomniałem. No cóż, jak schodzimy na dół, dostajemy piłką w łeb od kota, który się nią bawi. Okej. I tutaj, no tak, to nic nie było, ja mam tutaj, kurczę, jeszcze stuknięcie w to. O cholipka. Dobra, <laughs> chwila, chwila, chwila. Trzeba to naprawić. <laughs> No dobra, dekoracja przesunięta w drugi róg. Mam nadzieję, że tutaj nic nie powstanie kiedyś. W każdym razie teraz możemy do tego podejść. Jak widzicie, mamy tutaj Arkana. Jest to specjalne urządzenie, w którym możemy sobie przeglądać Arkana, możemy je ulepszać. Wcześniej, o ile mnie pamięć nie myli, dostęp do Arkan mieliśmy... Nie, tutaj są Ayatany. Chwila, chwila. Albo były w Arkanach, albo gdzieś tutaj w warsztacie trzeba było... O, tak! W warsztacie dalej mamy możliwość przejrzenia Arkan, klikając przycisk R3. A teraz jest to właśnie specjalne, nie bezpośrednio dodatkowe urządzenie, do którego system nas przekierowuje w momencie, kiedy mamy jeszcze to przyzwyczajenie, że Arkana zmieniamy sobie w warsztacie. A teraz przejdźmy do informacji, gdzie zdobyć Vorunę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o rozgrywkę międzyplatformową, wygląda to w sposób następujący. Najlepiej możemy to zobaczyć na czacie rekrutacji. Mamy tutaj graczy z konsoli PlayStation oraz graczy z innych platform. Na jakiej platformie grają? Niestety nie wiemy, ponieważ jest to taki znaczek uniwersalny. Natomiast jeżeli chodzi o handel, Nie ma handlu międzyplatformowego, tylko jest handel z danej platformy. Zobaczcie, ja tutaj nawet tam trochę spróbuję tak w miarę to ogarnąć, przejechać na sam dół. Wszyscy gracze są z platformy PlayStation, więc tak jak nawet nazwa mówi, jest crossplay, nie cross trade. <laughs> A chodzi tutaj głównie o to, że zupełnie inne ceny przedmiotów panują na konsolach, inne na PC-cie, więc bardzo by to zaburzyło ekonomię i bardzo cieszę się z takiego też rozwiązania Digital Extreme. Jeszcze podchodząc tutaj do tablicy, możemy dowiedzieć się więcej o rozgrywce multiplatformowej. Fajnie, że to wchodzi od razu na język polski. Więc tutaj mamy informację, czym jest rozgrywka międzyplatformowa, czym jest zapis platformowy i tutaj możemy się dowiedzieć, że no, jak sama nazwa wskazuje, możemy zapisać swoje postępy na jednej platformie i przenieść ją na drugą. Usługa niestety na razie nie jest dostępna, ale twórcy będą nas powiadamiali o tym wraz z rozwojem rozgrywki międzyplatformowej. Jakie opcje są dostępne w rozgrywce międzyplatformowej? Tutaj to też widzicie, że dzięki wprowadzeniu rozgrywki międzyplatformowej w Żerze na Lua będziemy mogli grać z PC-tami, Xboxami, PlayStation, Nintendo w czasie właśnie gry. Można również skorzystać z czatu, koordynacja i komunikacja w grze jest też możliwa, chyba że gramy na party, no to co innego. No i właśnie jest to tutaj taki symbol informujący o tym, że gracz jest z innego systemu, z innej platformy. Również można spotkać się na przekaźnikach. Ale pamiętaj, że wizyty w dojo nie są obecnie dostępne. No właśnie. Wizyty w dojo, czyli taki handel, na razie nie jest dostępny, chyba że coś na przekaźniku. Nie jestem jeszcze do końca pewny, mówiąc szczerze, nie zapoznałem się dokładnie ze wszystkimi tymi informacjami. Właśnie. Jak aktywować, dezaktywować rozgrywkę międzyplatformową, to już widzieliście. Zapis, no właśnie, jest niedostępny. No i tyle, tak to wygląda. No i oczywiście jeszcze dla <clears throat> ostatecznego testu, nie, to jest w tej zakładce, wyłączmy międzyplatformówkę. I teraz, o, nawet znaczek PlayStation i międzyplatformowy zniknął.
Z czatu, czyli wróciło wszystko do normy z przed wprowadzenia <clears throat> właśnie rozgrywki międzyplatformowej. Tak to właśnie wygląda. Ja zostanę na razie na rozgrywce crossplay, a tymczasem wracamy do głównego tematu odcinka. Można zdobyć części do Voruny, a można je zdobyć na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest wykonywanie nowych misji na Lua. Oba są to misje przetrwania, tak zwana koniunkcja przetrwania, są to misje Yuvarium oraz Circulus. I tak jak widzicie, różni je głównie poziom trudności tych misji. Pierwsza ma przedział, jak dobrze widzicie, od 25 do 30, druga od 80 do 100. <clears throat> Jeżeli chodzi o szanse procentowe, jakie mamy na zdobycie tych części Voruny z poszczególnych węzłów, wygląda to następująco. Na Yuvarium mamy 6,82% szans na to, że wyleci nam blueprint oraz po 4,55% szans na zdobycie systemów, powłoki i neuroptyki. Wspomnę tutaj jeszcze, że wszystkie części do Voruny lecą nam z rotacji C. Czyli, o ile się nie mylę, jest to AABC, czy jakoś tak, albo ABBC. Zaraz wam jeszcze ewentualnie o tej rzucę rozpiskę, która minuta to jaka rotacja, tak żebyście mieli dokładną pewność co do tego. A jeżeli chodzi o rozkład szans procentowych na zdobycie części Voruny na Circulus, wygląda to w sposób następujący. Na główny schemat mamy 12,24% szans, a na pozostałe części, czyli system, powłokę i neuroptykę, po 8,16% szans. Tak jak wspominałem, Vorunę możemy zdobyć też w inny sposób. Zanim przejdę do drugiego sposobu, jeszcze jedna ważna informacja. Misje przetrwania, o których wspominałem wcześniej, możemy wykonywać dopiero po ukończeniu misji War Within. The War Within.
Momencik, jak to było po polsku? Wewnętrzna wojna? Jakoś tak. Moi drodzy, właśnie, drugim sposobem jest udanie się na Chryzalit i wykupienie części od Archimedian Jonty.
I never liked to stay too long in the reliquary dry chamber, even when I was alive.
Kiedy odpalimy jej okienka wyborów,
I kept thinking I could see myself out the corner of my eye.
wybieramy ostatnią opcję, czyli wymień na plazmę Traxlua.
Really?
No i tutaj mamy wszystkie dostępne komponenty. Tak jak dobrze widzicie, główny schemat kosztuje 125 tych plazm, a pozostałe po 75. Łącznie musimy uzbierać do 350 plazm, aby zdobyć całą Vorunę. No i tutaj ten sposób to bardziej polecam już jako takie uzupełnienie do tego, jeżeli w czasie grania przetrwania nie wyleci nam jakaś część. Do tego czasu na pewno, no, a przynajmniej powinno coś nam wylecieć, a plazma to tylko takie uzupełnienie, żeby już się z tym nie męczyć. A teraz jeszcze przejdźmy do sposobu zdobycia plazmy Traxlua. Raczej nie będzie to dla was zaskoczeniem, że plazmę zdobywamy grając właśnie te misje przetrwania. Na cele prezentacyjne uda mi się na kurczę, ta nazwa. Juwarium. I widzimy się w momencie, kiedy zdobycie tej plazmy będzie już możliwe. Tak więc do zobaczenia już niebawem. Moi drodzy, zbliżam się do pierwszych 5 minut, zaraz się zacznie.
The longer you hold out, the cheaper I can search.
Po wybiciu 5 minut pojawiają się specjalne widma
But if you need to leave, extraction is ready. These manifestations must not be allowed a foothold on Lua.
pustki, które musimy jak najszybciej zlikwidować,
Life support is at risk. Destroy them.
ponieważ mogą one zniszczyć pobliski life support, co utrudni nam misję. I to właśnie z tych manifestacji pustki mogą nam wylecieć plazmy. Nawet nie wiem... O, proszę, wyleciały mi 3 plazmy. No, jest to właśnie niski poziom misji, więc tej plazmy leci naprawdę mało i trzeba by tutaj wysłać naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu, żeby zdobyć tej plazmy więcej. Dlatego rekomenduję drugą misję z wyższym poziomem, na której też właśnie na pewno zdobędziecie więcej plazmy.
w tym samym czasie. A przy okazji też będziecie mieli dodatkowo większą szansę procentową na zdobycie części do tego Warframe. Moi drodzy, widzimy się ponownie u mnie już na statku. A więc tak właśnie prezentują się dwa sposoby na zdobycie Voruny. Ogólnie granie dwóch misji survivalu, z których zdecydowanie rekomenduję Circulusa lub kupienie jej części na Chryzalit za plazmę, którą zdobywamy właśnie w czasie grania koniunkcji przetrwania. Ale się nawet zrymowało. Moi drodzy, jeżeli ten materiał wam się przydał, mam nadzieję, że tak. W każdym razie ogólnie ocencie ten materiał, zostawcie komentarz. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, a chcecie więcej poradników, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, aby notyfikacje przychodziły wam, informując was, że nowy odcinek wleciał na mój kanał. W międzyczasie od publikacji kolejnych odcinków Warframe zapraszam też do śledzenia sobie na bieżąco serii Zagrajmy w Forspoken i Hogwarts Legacy, które obecnie publikuję na swoim kanale, a także do przejrzenia pozostałych serii, które już na swoim kanale opublikowałem z serii Zagrajmy. A tymczasem bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!